Dzisiaj mamy 7 marca.
Tak.
Zewsząd byliśmy uciśnieni. Czytamy o tym w liście apostoła Pawła do chrześcijan w Koryncie, 7 rozdział, 5 wiersz.
Okej.
Dlaczego Bóg dopuszcza, aby na naszej drodze życia spotykały nas uciski i doświadczenia? Po pierwsze, dlatego, że wszechmocna łaska Boża objawia się daleko jaśniej na drodze pełnej doświadczeń niż na drogach pozbawionych trudnych przeżyć. Mamy zaś ten skarb w naczyniach glinianych, aby się okazało, że moc, która wszystko przewyższa, jest z Boga, a nie z nas. Czytamy w drugim liście do Koryntian, 4 rozdział, 7 wiersz. Po drugie, w takich okolicznościach lepiej uświadamiamy sobie naszą zależność od Boga. On pragnie, abyśmy byli Jego własnością i opierali się wyłącznie na Jego mocy. Nasze życie i wszystko, co nas w Nim spotyka, z pełnym zaufaniem złóżmy na Pana, a On jako wspaniały, kochający Ojciec zaopiekuje się nami. Nie polegajmy na własnej sile, bo jest zbyt krucha i może zawieść. Jeśli działamy samodzielnie, możemy szybko popełnić błąd i pójść w niewłaściwym kierunku, ale kiedy zdamy się wyłącznie na Pana, On bezpiecznie nas poprowadzi. Uczmy się wierzyć wyłącznie na drodze doświadczeń. Bardzo istotne jest nauczyć się ufać Bogu. Jeśli to zrozumiemy, lekcja ta stanie się naszym wiecznym kapitałem. Bez zaufania Bogu, będąc teraz bogaczem wieczności, możemy okazać się nędzarzem. Jeszcze raz.
Co to jest mężem?
Jeszcze raz. Uczmy się wierzyć wyłącznie na drodze doświadczeń. Bardzo istotne jest nauczyć się ufać Bogu. Jeśli to zrozumiemy, lekcja ta stanie się naszym wiecznym kapitałem. Bez zaufania Bogu, będąc teraz bogaczem w wieczności, możesz okazać się nędzarzem. Nędzarzem to znaczy takim człowiekiem, który nic nie ma.
A bogatym jesteś wtedy, kiedy masz dużo doświadczenia. I apostoł Paweł, który był zewsząd uciskany i miał, na przykład ty możesz mieć dużo zajęć, dużo pracy, sprzątania, układania, rysowania, musisz iść kurkom dać jeść, potem króliczkom dać jeść i ciągle masz dużo takich doświadczeń, ucisków. No i wtedy nie będziesz nędzarzem, ale będziesz bogatszym, będziesz doświadczony, wyuczony. Także uczmy się wierzyć na drodze tych doświadczeń, uczmy się ufać Bogu. Jeśli to zrozumiemy, to wtedy będziemy na dobrej szkole, na dobrej lekcji, to będziemy mieli dobry kapitał ufania Bogu i będziemy bogatymi w doświadczeniu, a nie okażemy się takimi nędzarzami, biednymi, tak? No. To z życzeniem błogosławionego dnia, abyśmy byli bogatymi w wierze, tak?
Tak.
No, pomodlimy się, tak?
Tak.
No.
Panie Jezu, bo księżyca. Byłam grzeczna, nie krzyczałam. Amen.
Amen.
Panie Jezu, dziękuję Ci, że byłam grzeczny, nie podjadałam słodkie. Panie Jezu, żeby mogliśmy mieć babcię i dziadka w naszym domu i mogliśmy mieć tutaj, żeby mieli mieć tu łóżeczko, babcia i dziadek. Panie Jezu, amen.
Amen. Dziękujemy Ci, Ojcze Niebieski, w imieniu Pana Jezusa Chrystusa za ten dzień łaski, dobroci, że Ty chcesz, abyśmy byli bogatymi w wierze. Błogosław nas i cały ten dzień. Amen.
Amen.
Amen.